Ja nazywam się Monika Kacprzak i jestem medycznym trenerem personalnym i pracuję w taki sposób, żeby Twoje ciało było jędrne, silne, funkcjonalne, zdrowe, bezbolesne i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ większość z Was faktycznie dużo siedzi w pracy, dużo godzin spędza pracując przed komputerami czy w samochodach. Przeciwnie niż ja, praktycznie cały dzień stoję na swoich nogach, albo się kładę, albo robię fikołki, albo dźwigam sztangę do góry, <laughs> albo robię różne inne rzeczy. Także nasze ciała potrzebują właściwie czegoś, co troszkę nas wyciągnie z takiej monotonii, jaką jest siedzenie w biurze, na przystanku autobusowym, siedzenie w knajpie, siedzenie przy obiedzie, siedzenie rozmawiając z przyjaciółką i tak dalej, i tak dalej. Okej. Dzisiaj ćwiczymy mięśnie naszego rdzenia, naszego tułowia, a więc mięśnie brzucha. Nie tylko mięsień sześciopak jest tu najważniejszy, a właśnie umiejętność pracy głębszą grupą mięśni, a także wspomaganie się również mięśniami pleców, ponieważ całość nam tworzy taki mocny, solidny rdzeń. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy drzewem, są nasze korzenie, są nasze gałęzie, więc to drzewo zawsze ma bardzo stabilne, zresztą ma zawsze stabilny, mocny konar. I taki konar jest nam potrzebny właśnie po to, żebyśmy mogli przenosić siłę na przykład z dołu do góry, po to, żeby zapobiegać bólom kręgosłupa, które w wyniku troszkę słabych mięśni brzucha powodują, że duża część naszych pleców po prostu przejmuje siłę. Tworzą się różne takie nasze... Przechodzimy z naszego trybu pracy, przenosimy to, co nosimy przez wiele, wiele godzin na swoją po prostu codzienność. Ten stosunek jest duży, tyle ile siedzimy, do tego ile ćwiczymy, bądź chodzimy, bądź sięgamy po coś, bądź skaczemy, bądź biegamy, tańczymy i tak dalej. Więc szukamy do naszego ciała rozwiązania i fanu. Okej, to chyba tyle z mojego wstępu. Zaczniemy sobie bez rozgrzewki, ponieważ rozgrzewkę możecie zrobić z jednym z moich poprzednich filmów, który przygotuje Was po to, żeby troszkę podnieść temperaturę ciała. My z kolei podniesiemy temperaturę ciała już w części docelowej. Zacznijmy sobie od pozycji deski bokiem. Jakby nie było mocnego rdzenia, jakby nie ćwiczenia deski. Chcemy zacząć sobie w desce na jednym przedramieniu, bokiem.
Ustaw się w linii prostej, podciągnij żebra i teraz tą nogę górną, jeśli leżysz na Twoim prawym boku, lewa do przodu, jeśli robisz asymetrycznie do mnie, czyli odbiciem lustrzanym. I teraz podnieś to biodro i podnieś rękę. I teraz to biodro do ziemi, wracasz. Nie kładę, wracam. Hop. Powoli, dość szybko wracam. I ciach, i ciach, i hop, i hop, i hop, i przytrzymaj 5, 4, 3, 2, 1 i wróć. Fajnie. Drugi bok. Leżymy, długie ciało, klatkę otwórz, nogę górną postaw z przodu, całe przedramię obciążaj, chowaj bark, zamknij żebra, podnieś je opadające, może zbyt mocno do ziemi, podnieś biodro, podnieś rękę, sięgaj nią, jedziemy. 1, hop, nie za wysoko, dobra? I jeśli masz lustro, skoryguj sobie swoją wysokość biodra. Zresztą powinniście poczuć, kiedy ono wykonuje wystarczający wznos. I 4, i 3, i 2, i 5 sekund. Raz, 2, 3, 4 i 5. Bardzo dobrze. Kładziemy się na plecach. Hop. Przyciągnij nogi do tułowia. Wysoko, nie tak leniwie, aktywnie do góry. Podnieś do góry głowę, jakbyśmy chcieli dotknąć nosem do kolan, ale ręce chowamy z tyłu. Jedną nogę wyprostuj. Obciągnij palce, podnieś się do góry, opuść nad ziemię. Druga noga cały czas pracuje w kierunku Twojej twarzy. Łokcie otwarte. Nie pozwól, żeby Twoje plecy się unosiły do góry. Jeśli dla Ciebie to jest ciężkie, możemy oprzeć nogę na ziemi, robić krótszy ruch nogą pracującą, ok? Albo po prostu zmniejsz ilość powtórzeń, jak poczujesz, że Twój brzuch już nie wytrzymuje i że zaczynają pracować Twoje plecy zbyt mocno. Zróbmy jeszcze 3. Patrzymy głową cały czas tam w dół, w kierunku stopy nad ziemią. 1, 2 i 3. Noga przyciągnięta, druga noga prosta, obciągnij palce, otwórz łokcie. 1, 2. Nie zginaj nadmiernie karku do przodu. To pod brodą do obojczyka jest taka przestrzeń jak na Twoją piąstkę. Tu by się mogła zmieścić. Słuchaj, kiedy oddycham, oddychaj ze mną. I 4. Hop. Bardzo mocny brzuch, kiedy noga idzie w dół. Stąd ten mocny wydech jest. Super. Ostatni. I 4. Jak tam? Mam nadzieję, że dobrze. U mnie dobrze. Dziękuję. Teraz tak, wracamy na poprzedni bok. Wyjdziemy sobie z deski bokiem, bo to już przed chwilą mieliśmy, ale kładziemy się na pośladku nogi dolnej. Dobrze? Teraz ręka jest prosta, nie oparta, prosta i nie jest zapadnięta barkiem. Bark jest cofnięty. Teraz mój brzuch delikatnie obracam do sufitu, podnoszę nogi. Dobrze? Jeśli możesz, dźwignij nogi do góry w kierunku swojej dłoni. Jeśli nie, po prostu utrzymaj je nad ziemią. Ręka daleko do tyłu. 5, 6. Na pośladku siedzisz. 8, 9. Trzymaj. 5, 4, 3, 2, 1. Super. Brawo. Idziemy na drugi bok. I znowu z deski bokiem wychodzimy na pośladek. Rękę odstawiamy do tyłu, chowamy ją za siebie, podnosimy nogi w kierunku dłoni. 2. Góra, wydech. Ciach. Albo trzymaj nogi nad ziemią, albo machaj ze mną. Machaj, ćwicz ze mną. Trzymaj. 5, 4, 3, 2, 1. Super. Bardzo dobrze. Ok. I ostatnie ćwiczenie, jeśli chodzi również o plecy. Jak powiedziałam wcześniej, chcemy również je zaakcentować. Tam się już przy kwiatku nie zmieszczę. Nogi wyciągasz w tył, w dół. I teraz zobacz. Głowa patrzy w ziemię.
Podnoszę ręce z tułowiem na raz, na dwa. Otwieram, na trzy ściągam, na cztery opadam, nie odkładam. Zrób ze mną i raz, głowa troszkę podniesiona, dwa, ręce ściągnięte, trzy, w dół nie kładę i dwa, wyprost, dwa, ściągnięcie, trzy i hop, dwa, trzy i hop, dwa, trzy i 5, 3 i 6 i 7, 2, 2 i 8. Pamiętaj o aktywnym delikatnie brzuchu. Nie musi być duży ten przeprost na poziomie odcinka lędźwiowego. Jest albo 9, albo 10, więc robimy jeszcze raz. I 1, 2, 3 i luz. Super, odpocznij delikatnie plecy, rozciągnij. Weź sobie szybki łyk wody i powtórzymy całą serię jeszcze raz. 4 ćwiczenia. Mam nadzieję, że się fajnie bawicie. Jak mówiłam, to musi być troszkę też i dla fanów. Dobrze, deska bokiem na waszym pierwszym przedramieniu. Wydłuż ciało, noga z przodu, ręka, brzuch i żeberka. Masz? Pięknie. Podnieś biodra do ziemi. Hop i hop i i i i 4, 3, 2, ciach. Super. Drugi bok, zapraszam. Noga, ręka, żebra. Mamy? Jedziemy. I 1. Nie odkręcaj do góry brzucha. On patrzy cały czas do przodu, tylko w tej płaszczyźnie się poruszasz. Jeszcze 5. I dość. Dobrze? Kładziemy się na plecy. Nogi do brzucha.
Głowa, barki, ręce za głową. Jedna noga prosta, w sufit, palce obciągnięte, pięta. Hop, hop, dwa. Palce, pięta. Powoli wdech. Nawet na sekundę nie puść brzucha. On jest cały czas ściągnięty. Druga noga pracuje cały czas do ciebie. I ostatni. Wróć tą nogą, wyprostuj drugą. I. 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 2. 3. Pięknie. Połowa. I 2. I luz. Ok, na pośladku, czyli wychodzimy z deski bokiem. Poślad, ręka, nogi. Albo trzymasz, albo dźwigamy górę. Raz. Na pośladku bądź wyraźnie. 9. Pauza. 5, 4, 3, 2, 1 i luz. Brawo wy. Brawo też ja. Pośladek, dłoń, nogi, klatka, brzuch delikatnie do góry. I pach. I 10. A, pauza, góra. 5, 4, 3, 2, 1 i luz. Już myślałam o czwartym, więc jedziemy. Czwarte, ostatnie ćwiczenie. Przodem. Nogi wysuń na dół. Ręce zgięte, kciuki w sufit. I podnosimy głowę, tułów, ręce. Prostujemy ręce 2, ściągamy ręce 3 nad ziemię. 1, 2, 3 i oddychaj jak ja. 3.
Hop. Pach. Hop. Pach. Hop. Nie za wysoko. 7 i. Super. Ostatnie powtórzenie. Raz, dwa, trzy i dość. Brawo. Wycofaj pośladki. Na chwilkę rozluźnij plecy. Możesz położyć głowę na macie, jeśli sięgasz. No dobrze. Teraz tak, jak masz jeszcze czas, ochoty, siłę i werwę, jedziesz dalej. To samo powtórz sobie raz, może dwa. Zachęcam jak najbardziej, nie powstrzymuję Cię przed kolejną serią. Dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie o polajkowaniu, pamiętajcie o zasubskrybowaniu, pamiętajcie o poleceniu również mnie innym ludziom, którzy po prostu wykorzystają ten trening dla siebie lub przekażą jeszcze inni, którzy wykorzystają ten trening dla siebie i tak dalej, i tak dalej. Ja dziękuję za dzisiaj, ściskam Was bardzo mocno. Życzę Wam miłego dnia, wieczora, gdziekolwiek się znajdujecie. Żyjcie zdrowo, dbajcie o siebie. Pa, pa.